Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was z salonu Klasyczne Buty w Gdańsku i dzisiaj powiem Wam, jak ubierać się podczas pracy zdalnej oraz dlaczego jest ważne, żeby się w ogóle jakoś ubierać podczas tej pracy zdalnej. Zanim jednak przejdę do meritum, oczywiście tradycyjnie poproszę Was o subskrypcję i polubienie filmu oraz oczywiście o zapisanie się do naszego newslettera. To jest dla nas bardzo ważne, żebyście się do niego zapisali, więc proszę Was, zróbcie to. Moi drodzy, praca zdalna to jest coś, co w Polsce jest stosunkowo nowym wynalazkiem. Mówię w Polsce, ponieważ w Stanach Zjednoczonych ta praca zdalna jest dużo bardziej powszechna, była dużo bardziej powszechna jeszcze przed pandemią. Natomiast w Polsce pojawiła się dokładnie w okresie pandemii. Wtedy, kiedy nas zamknięto w domach, odizolowano od innych, od naszych najbliższych, od znajomych, od przyjaciół, nie pozwolono wychodzić, to wtedy pojawiła się też i praca zdalna. I ta praca zdalna, pomimo tego, że pandemia ogłoszono, że już jej nie ma, praca zdalna została. Została do tego stopnia, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku została po prostu wpisana do kodeksu pracy jako, jako element, jeden z modeli pracy. I początkowo nie da się ukryć, że wszyscy byli pracą zdalną zachwyceni. Wszyscy, czyli zarówno pracodawcy, jak i pracownicy. Pracownicy byli zachwyceni pracą zdalną, bo oszczędzali czas, nie musząc dojeżdżać do pracy, do miejsca pracy. Mieli też większą elastyczność, mogli w czasie pracy włączyć pralkę, odkurzyć, no nie wiem, wyprowadzić psa, czy wpuścić kota, który wyszedł. W każdym razie była ta elastyczność. Natomiast pracodawcy również byli zadowoleni. Po pierwsze, efektywność pracy nie spadła. To wskazały badania i to nawet w dużych korporacjach. Moja żona rozmawiała z zarządzającymi osobami, korporacjami, dużymi korporacjami ubezpieczeniowymi i tam wręcz powiedzieli, że wydajność pracy im wzrosła przy pracy zdalnej. Więc po pierwsze, wydajność pracy nie spadła. Po drugie, duże oszczędności. Ja tu pamiętam, jak mamy w Gdańsku taką Olivia Gate, tak, takie centrum i tam budowano jeden biurowiec za drugim i zanim jeszcze ten biurowiec został wybudowany, była dziura w ziemi, to już siedemdziesiąt procent tej dziury ziemi było wynajęte na biura przed pandemią. A w tej chwili no, są tam pustostany, więc po prostu pracodawcy zaoszczędzili na, na, na biurze, na, na przestrzeni biurowej, na kosztach, zaoszczędzili na kosztach prądu, na kosztach kawy, na, na wielu kosztach. Więc wszyscy byli zadowoleni, zarówno pracownicy, bo mieli większą elastyczność pracy oraz nie musieli dojeżdżać do tej pracy, jak i pracodawcy, ponieważ mieli oszczędność. Natomiast okazało się, że jak zawsze kij ma jednak dwa końce. Czyli oprócz tego końca fajnego jest jeszcze koniec, który uderza. Dość szybko okazało się, i zwróciła na to zarówno Światowa Organizacja Zdrowia już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jak i naukowcy, zarówno w Polsce, jak z Akademii Leona Koźmińskiego, jak i z Harvardu czy z Stanford, co być może, może są, są to badania dużo bardziej wiarygodne niż Światowej Organizacji Zdrowia, tak w każdym razie mi się wydaje, wskazali na kilka nie, niepokojących elementów. Po pierwsze, bardzo ciężko było podzielić czas pracownikom, którzy pracowali na pracy zdalnej, pracują dalej na pracy zdalnej, podzielić czas pracy, od, oddzielić czas pracy od czasu wolnego, ponieważ zarówno jeden czas, czyli moment, kiedy pracują, jak i moment wypoczynku miały miejsce w tej samej przestrzeni. Więc nie było czegoś takiego, jak mamy na przykład, nie wiem, w klasycznych butach, że ja zamykam drzwi i już jestem poza pracą. Tam ten człowiek był teoretycznie cały czas w miejscu pracy, albo jak pracował, to był cały czas w miejscu swojego wypoczynku, czyli w miejscu, gdzie, yy, gdzie powinien wypoczywać. Mało tego, yy, pracownicy zaczęli uważać, i badania nawet to potwierdziły, że pracują więcej niż pracowali, na, kiedy, kiedy przychodzili do biura. Bo znowu ciężko było zamknąć laptopa, nie odbierać telefonu komórkowego, bo ten laptop leżał tuż przy mnie, prawda? Bo pracowałem na przykład, nie wiem, przy stole kuchennym, teraz jem obiad, czy, czy jem kolację, ale ten laptop dalej tam jest, bo, bo, bo znowu jest to ta sama przestrzeń, ta sama przestrzeń do życia, jak i do pracy. Więc pracownicy zaczęli się uskarżać na to, że pracują jednak więcej, że, ten, że te warunki pracy są gorsze, ale i pracodawcy zaczęli się uskarżać. I to wcale nie na zmniejszenie wydajności pracy, tylko na tym, że ciężko im się zarządza rozproszonymi zespołami, że pracownicy się nie znają nawzajem, więc ciężko im się komunikować, że są to dla siebie ludzie obcy. Tutaj, kiedy jesteśmy razem w przestrzeni, na przykład w klasycznych butach, siedzimy blisko siebie, rozmawiamy cały ze sobą, właściwie te relacje są bardzo bliskie. Mało tego, musimy się nawzajem nauczyć dostosowywać do siebie, bo jesteśmy przez osiem, czasami więcej godzin w tym samym miejscu, więc każdy musi troszeczkę ustąpić drugiemu, żeby wszyscy się czuli dobrze. Tego przy pracy zdalnej nie ma. Mało tego, właśnie Światowa Organizacja Zdrowia oraz naukowcy z Harvardu zaczęli wskazywać na potężne wypalenia zawodowe właśnie osób pracujących zdalnie. Ten brak możliwości odpoczynku powodował, że ta i przebywanie cały czas w miejscu pracy powodowało potężne wypalenie zawodowe u coraz większej ilości osób. Psychoterapeuta Wojciech Eichenberger wskazywał, że praca, podczas jednych z wywiadów wskazywał, że praca zdalna pochłania bardzo dużo energii, dużo szybciej wyczerpuje tą energię życiową niż praca biurowa, z racji tego, że nie ma tego work-life balansu, czyli Nie ma ty- tych wszystkich rzeczy, yy, które powodują, że pracuje się łatwiej. Rozmów w pracy, przecież nie ma rozrywki, ciężko rozdzielić czas rozrywki od czasu pracy. Mało tego, częściowo rozrywki dostarcza też praca. Kiedy pracuje się w biurze, robi się kawę, często spędzamy, no nie wiem, przy, w, w pomieszczeniu gospodarczym trochę czasu, porozmawiamy, poplotkujemy, wymienimy się dowcipami. Tego wszystkiego przy pracy zdalnej nie ma i tego okazuje się, że czasami brakuje. Dlatego coraz częściej zaczęły się pojawiać poradniki, w jaki sposób tak zorganizować czas pracy, żeby było, by, by, żebyśmy byli w stanie wydzielić właśnie pracę i oddzielić ją od życia tego, powiedziałbym, rodzinnego, domowego, pomimo tego, że ta przestrzeń jest taka sama. Oczywiście jest dużo poradników, jak powinno być zorganizowane biurko, jak powinno, że najlepiej jakby to był wydzielony pokój. Wszystko jest fajnie, tylko, tylko problem jest taki, kiedy mamy na przykład y, mieszkanie dwupokojowe, w którym jednym jest sypialnia, w drugim jest pokój połączony z kuchnią i ciężko nam zorganizować sobie dodatkowy pokój na pracę zdalną. Nie każdy ma y, dom stupięćdziesięciometrowy, gdzie może sobie gabinet wydzielić na tą pracę. Mamy też problemy, słuchajcie, z domownikami. Ja to wiem, ponieważ moja żona pracuje dużo na pracy zdalnej, czyli ma dużą część pracy, to jest praca zdalna, a ja mam zero pracy zdalnej. W ogóle nie mam pracy zdalnej. Wobec tego każdy z nas jak gdyby ma inny rodzaj pracy. Ja czasami zazdroszczę mojej żonie, tego, że ona nie musi dojeżdżać do pracy, ale zdarza się, że i moja żona zazdrości mi, że ja dojeżdżam, chociaż nie da się ukryć, że ona zazdrości mi dużo rzadziej niż ja jej. Pojawia się też taki problem, że praca zdalna jest niedoceniana przez otoczenie. I to mówię o najbliższym otoczeniu. Ja nie mówię tutaj o pracodawcach. Mówię tutaj o rodzinie. Ponieważ skoro jesteś w domu, to dlaczego nie odkurzyłeś? Skoro jesteś w domu, to dlaczego nie puściłeś pralki? No przecież mogłeś puścić pralkę, prawda? I, i tak dalej, i tak dalej. Mało tego, moja żona ma, ma, ma często takie sytuacje, że no, mieszkamy akurat w domku, nasi sąsiedzi yy, są na emeryturze i kiedy widzą, że żona pracuje i jest w domu, no bo samochód stoi, to wołają: Agnieszka, a chodź do nas, prawda? No bo nie rozumiem, bo jak jest w domu, to na pewno nie pracuje. No nic nie robi. Na pewno siedzi w domu i się nudzi, więc mogłaby do nich podejść na kawę na przykład. Albo dlaczego nie przyszłaś do nas na kawę? Bo pracowałam, po prostu. Byłam w pracy, dlatego nie przyszłam na kawę, bo byłam w pracy. Więc jeszcze taki problem się pojawia u osób pracujących zdalnie, że ich najbliższe otoczenie, rodzina, yy, współmałżonkowie, dzieci, nie rozumieją, że oni są w pracy i oczekują czegoś od nich, żeby, żeby robili Gdzie nikt nie oczekuje ode mnie, jak jestem w klasycznych butach, że w tym momencie odkurzę, prawda, w domu. No, jest to niemożliwe po prostu fizycznie. I w jaki sposób to oddzielić? Oczywiście w żaden sposób nie da się spacyfikować kota, który w momencie, kiedy prowadzisz telekonferencję, drze się, a może tak to powiem, że on jest bardzo głodny, zabiedzony i nie jadł od piętnastu minut i musi koniecznie teraz zjeść, albo to są jego ostatnie trzy sekundy życia. Na to nie ma rady. Po prostu wszyscy muszą temu kotu najpierw dać jeść, dopiero dalej mogą te swoje telko prowadzić. Natomiast w jaki sposób pokazać wszystkim innym, że jesteśmy jednak w pracy? Jednym z najlepszych i najprostszych sposobów, zamiast wydzielać y, pomieszczenia i tak dalej, jest ubiór, moi drodzy. I to jest główny problem, moim zdaniem w każdym razie, osób, które pracują zdalnie. Bo oczywiście jest coś takiego nęcącego, że mogę stać w piżamie, iść do komputera i pracować cały dzień w piżamie. I to na początku było fantastyczne, ale znowu okazało się, że bardzo źle wpływa na psychikę tych osób, bo one cały dzień były w piżamie. A jednak umówmy się, strój dodaje nam pewności siebie, pokazuje nam, nie tylko nam, ale też i innym, nawet jeżeli nas nie widzą, to, to słyszą w naszym głosie, że jesteśmy odpowiednio ubrani, że jesteśmy w pracy, że jesteśmy ludźmi poważnymi, że buduje po prostu naszą pewność siebie. Ja pamiętam, kiedy uczono mnie telefonować do klientów, kiedyś dawno, dawno temu, przeszedłem takie kursy, jak telefonować do klientów, rozmawiać z klientami, to uczono mnie, że nawet jeżeli telefonuję z domu, chociaż ja nigdy nie lubiłem pracować w domu, ja nawet jak mogłem pracować w domu, to jechałem do biura, taki byłem dziwny, że należy być odpowiednio ubranym. Czyli najpierw założyć koszulę, marynarkę, bo wtedy ja czuję się pewniej i klient czuje w moim głosu, w głosie tą pewność, która wynika z, z dobrego ubioru. Porzućmy te wszystkie piżamy, wytarte dresy, poplamione spodnie, w których czasami mamy chęć popracować w domu, na pracy zdalnej i zacznijmy się ubierać tak, żebyśmy sami czuli się w tym ubiorze dobrze. Jednocześnie nasz ubiór pokaże wszystkim wkoło, łącznie z naszymi domownikami i dziećmi, że jesteśmy w tej chwili w pracy, bo jest on inny od tego ubioru, który mamy na co dzień, kiedy nie jesteśmy w pracy. Czyli inaczej ubieramy się, kiedy nie jesteśmy w pracy i inaczej, kiedy jesteśmy w pracy. Ja nie mówię, że należy ubierać zawsze garnitur, jak jestem na pracy zdalnej, prawda? Zwłaszcza, że nie ma takiej potrzeby. Natomiast należy jednak po pierwsze ubierać się schludnie. Rzeczy mają być czyste, mają być nowe, to nie mogą być poplamione stare spodnie, to nie może być piżama absolutnie. To po prostu muszą być rzeczy, których byśmy spokojnie mogli wyjść do biura, mogli wyjść do pracy. Oczywiście one mogą być wygodne. Idealne są moim zdaniem tutaj koszulki polo. Znowu jako fan koszulek polo Stwierdzam, że to jest idealny ubiór do pracy zdalnej i to zarówno zimą, jak i latem. Zimą, no bo pracujemy w domu, no to umówmy się, w domu raczej nie mamy minus pięć stopni, mamy pewnie tam dwadzieścia parę, więc spokojnie możemy być w koszulce polo. Koszulka polo zapewnia nam jednocześnie wygodę, bo to jest bardzo wygodny strój, nie krępujący ruchów, a jednocześnie jest na tyle elegancka, że wszystkim pokazuje, łącznie z nami wszystkimi, że robimy coś jednak innego niż odkurzanie, prasowanie czy po prostu gapienie się w telewizor. Czyli zwyczajnie w świecie, że jesteśmy w pracy. Mogą być też koszule, na przykład latem mogą być to koszule lniane, to jest bardzo dobry znowu wybór do, do, do pracy zdalnej. Mogą być, jeżeli chcemy i mamy takie eleganckie dresy. To też może być coś fajnego, prawda? Natomiast no, zastanówmy się, czy w dresach, nawet bardzo eleganckich, poszlibyśmy do biura. Jeżeli chodzi o spodnie, ja proponuję, uważam, że to jest najlepszy strój do pracy zdalnej, joggery. Czyli po prostu spodnie, które łączą taką miękką, elastyczną, miękki, elastyczny gurt gumowy, jednak z pewnego rodzaju elegancją spodni chino. Na przykład takie joggery od Tramarosy, to jest bardzo fajny wybór. Są miękkie, elastyczne, nie krępują ruchów, a jednocześnie znowu razem z koszulką polo, polo tworzą taki fajny, casualowy, ale elegancki ubiór. Oczywiście to mogą być też dżinsy, jeżeli macie wygodne, dobre jakościowo dżinsy. Mogą być chinosy, mogą być spodnie lniane, to jest bardzo, kolejny bardzo dobry wybór, spodnie lniane plus lniana koszula i spokojnie sobie pracujecie przy komputerze bez krępowania ruchów. Oraz kolejna rzecz, słuchajcie moi drodzy, buty. Nawet jeżeli ktoś prowadzi jakąś telekonferencję, to przecież stóp mu nie widać. Ale, moi drodzy, buty to też jest element stroju. I czy wyobrażamy sobie, że jesteśmy w eleganckim stroju i nie wiem, w kapciach, w bamboszach? Znowu nie. Więc pokuśmy się o dwie, trzy pary wygodnych, miękkich, ale jednocześnie eleganckich butów. Na przykład takich, słuchajcie, takich sportowych loafersów, wsuwanych butów. Spokojnie można w tym chodzić po domu, a jednocześnie nie krępują ruchów, są wygodne, są prawie tak miękkie jak kapcie. To może być taki but, mogą być takie Driving Moxy, bardzo miękkie, elastyczne. Znowu świetny but do pracy w domu, zakładam, jest mi wygodnie, a jednocześnie jestem elegancki. Sam to czuję, że jestem elegancki. To po prostu czuć w moim, w moim zachowaniu, w moim sposobie pracy. Oczywiście mogą być też boat shoes, też miękkie, fajne buty, czy, czy tego typu sportowe, sportowe loafersy. Natomiast słuchajcie, czasami jest tak, że nawet fajne joggery i fajna koszulka polo nie powodują, że będziemy czuli się dobrze. Czasami podczas pracy zdalnej, bo inaczej jest w czasie, kiedy pracujemy w biurze. Tam zawsze ktoś ma nas zmotywować, kolega, czasami szef, powie jakieś słowo, zmotywuje nas do pracy. Tutaj w pracy zdalnej musimy się sami motywować do pracy. To jest jedna z najtrudniejszych Rzeczy, jaka jest w pracy, żeby się samemu do niej zmotywować. I strój znowu jest jednym z takich elementów. Jeżeli mamy faktycznie takiego doła i nie chce nam się pracować, to może po prostu wyjmijmy nie koszulkę polo, ale białą koszulę z szafy, a, a panie niech wyjmą na przykład swoją elegancką, ulubioną sukienkę. Wyjmijmy spodnie, niech to będą spodnie chino albo spodnie w kant i załóżmy jakieś fajne, też dalej miękkie, bo tutaj nie mówię, że mamy od razu w smoking się ubrać, czy oksfordy kaptą za- założyć. Miękkie, ale jednak już loafersy, nie takie sportowe mokasyny tego typu, czy na przykład takie ze skóry jelenia, super miękkie, a jednocześnie już bardziej eleganckie. I sam strój spowoduje, że poczujemy się lepiej i będzie nam się bardziej chciało zabrać do tej pracy. Bo to znowu jest jeden z du- dużych problemów pracy zdalnej, że mamy zwyczaj, i to nawet podkreślają to psycholodzy, że mamy zwyczaj odkładania rzeczy na później, nawet wie, chociaż wiemy, że te konsekwencje tej, tego odkładania będą negatywne. To, to jest właśnie charakterystyczne, charakterystyczne dla pracy zdalnej. Także jeżeli mamy tak, taki, taki moment do, dołka, kiedy pracujemy w domu, to po prostu ubierzmy się, podnie, podnieśmy nasz nastrój po prostu ubiorem. Mówię, biała koszula, spodnie albo w kant, albo chinosy, fajne buty i sami, i sami czujemy, że jesteśmy w pracy, sami czujemy, że, że robimy coś ważnego, sami się czujemy lepiej. I oczywiście pamiętajcie, że czasami nawet w pracy zdalnej wydarza się coś takiego jak telekonferencja. I to nie zawsze jest telekonferencja, nie wiem, z kolegami z pracy. Czasami jest z szefem, czasami jest z partnerem biznesowym i tam też należy być ubranym dobrze. Tam już obowiązkowo dla mężczyzn, niech to będzie koszula, niech to będzie marynarka, nawet taka dzianinowa jak ja mam. Zauważcie, że taka dzianinowa marynarka jest kolejnym według mnie genialnym pomysłem na pracę zdalną. Znowu nie krępuje ruchów, jest miękka, elastyczna, przewiewna, a jednocześnie jesteśmy w marynarce, sami czujemy się lepiej i ci, którzy nas zobaczą w kamerce, również wiedzą, że rozmawiają z kimś poważnym, z kimś, kto traktuje ich serio, bo, bo ubiorem podkreślamy również szacunek dla innych osób, z którymi rozmawiamy. Tak więc zrezygnowanie z tych piżam, z tych powycieranych yy, jakichś starych, poplamionych dżinsów, spodni, z szlafroków. Ja kiedyś słyszałem, rozmawiałem yy, z klientem, yy, który jest prawnikiem i on mówi, że no od pół roku pracuje w szlafroku w domu. No to jest po prostu masakra. To następuje pewnego rodzaju zniszczenie naszej psychiki, prawda? Sami nie traktujemy siebie poważnie, jeżeli cały czas jesteśmy w piżamie albo w szlafroku. No, sami nie traktujemy tego, że to, co robimy, jest ważne. Bo gdybyśmy uważali, że to jest ważne, no to ten nasz strój też to podkreśla. Nic dziwnego, że nasi domownicy tego nie szanują, bo skoro widzą, że ojciec czy mama cały czas jest w szlaf, albo mąż czy też żona, cały czas jest w szlafroku albo w piżamie, no to nie może robić nic ważnego, no bo w szlafroku albo w piżamie to się śpi po prostu zwyczajnie w świecie, a nie chodzi i pracuje. Siłą rzeczy Chodząc właśnie w takich brudnych, powycieranych, starych ubraniach lub szlafrokach, piżamach w pracy zdalnej, sami narażamy się na strzał. Na strzał zarówno od naszego otoczenia najbliższego, sąsiadów najbliższych, jak i od naszej psychiki, która mówi, no jesteś w piżamie, no nie możesz robić nic poważnego. No stary, w piżamie to się śpi. No, sen jest ważną czynnością, no ale na pewno nie, nie taką, która jest traktowana jako bardzo poważna. Więc, moi drodzy, ubiór. Ubiór nie musi być super formalny. Nikt nie mówi, że mamy być w garniturach, ale koszulki polo, joggery, miękkie dżinsy, lniane koszule, a jeżeli mamy naprawdę poważnego doła, biała koszula, jakaś marynarka lżejsza, spodnie chino, fajne buty i od razu sami wędrujemy dwa poziomy wyżej, mamy energię do pracy i sami wiemy, traktujemy, nasz mózg to wie, że robimy coś fajnego, ważnego i jest to istotne. Moi drodzy, napiszcie w komentarzach, czy Wy pracujecie zdalnie. Napiszcie, w jakim stroju pracujecie i jak Wam się w ogóle pracuje zdalnie. I czy uważacie, że podczas pracy zdalnej warto nałożyć fajne buty, jakiś, jakąś fajną koszulkę i spodnie, czy też jednak praca w piżamie codziennie to jest to, o czym marzyliście od zawsze. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.